Pozycja rąk. Kama. Okay? Znowu, tak jak w Bassai Dai, nie ściskamy tych rąk, nie tłamsimy jedną rękę w drugą i nie spinamy się tak jak w Kamae. No? Po prostu zwijamy pięści i jesteśmy swobodni. Okay? Zwijamy pięści i jesteśmy swobodni. Okay? Pierwszy ruch. I proszę zobaczyć to, co mamy w Sandan, co robiliśmy przed chwileczką w Sandan. Robimy w pierwszym ruchu numer kata e, Jion. No? Tyle tylko, że moje ciało porusza się do tyłu. Okay? Opada w dół, przesuwa się do tyłu i realizuje technikę. Okay? Masz dokładnie ten sam element, hop, co my przy kata Sandan. Jeżeli ten element w kata Sandan będziesz, opanujesz i spokojnie będziesz czuł, odczuwał, to pierwszy ruch Jion masz załatwiony. Masz załatwiony. Ok? Teraz e, druga rzecz, kata Yondan. Ok? Jeżeli kata Yondan przesuwasz Yondan, ok? Kata Jion masz dokładnie ten sam element, tylko że robisz a to w Zenkutsudachi, a nie w Kokutsudachi. Ok? Dokładnie jest ten sam element. Dalej kata Yondan, Maigeri, Tsuki, Tsuki. Masz jedno tsuki ekstra dodane. Masz to samo. Jeżeli, jeżeli prawidłowo wykonujesz element Maigeri, Rentsuki, to idziemy Sambon Tsuki dla ciebie jest żadnym problemem. Prawda? Żadnym problemem. I na, na drugą stronę jest znowu ten sam element. Yondan. Jion. Okay? Kakiwake uke. Ten sam element. Ten sam element. Hop, pam, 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 pam. Okay? Teraz proszę zobaczyć. Kata Heian Shodan. Okay? Kata Heian Shodan. Stąd. Heian Shodan. Jion. Stąd. Gyaku. Tyle tylko. Dodajesz Gyaku Tsuki. Nic więcej. Okay? I dalej idziesz kata Heian Shodan. Kata Heian Shodan.
Heian Shodan. Ok? Heian Shodan. Masz e, jedną czwartą kata Jion. I tak kata Heian się realizują w kata Jion. No? I tak kata Heian realizują się też w innych katach. Dokładnie w innych katach. Ale tak jak mówiłem, nie łudź się, że jeżeli w twoje kata Heian będzie takie, a nie inne, to że kata Jion ci je wyprostuje. <laughs> Dostaniesz pff, rakietę do, do przodu. Nie ma szans. No? Jeżeli te techniki w kata Heian nie zrealizujesz dobrze i popełniasz takie, a nie inne błędy, to te błędy będziesz przekładał na następne, na następne, na następne. Okay? I będzie cały czas źle, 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 źle. I potem dojdziesz do jakiegoś poziomu, okay? I patrzy, a ci ludzie patrzą, ja co on robi? Gdzie on się uczył? Od kogo? Co on wyprawia? Ile on lat ćwiczy w tym swoim byle jakości? No? Szkoda czasu. To, co mówiłem a, przed treningiem. Szkoda czasu na to. Na byle co. Szkoda czasu. Ok? Dobrze? E, czyli teraz e, proszę do tego momentu kata Jion. Dobrze? Do tego momentu kata Jion. E, nie, kto nie umie, ręka do góry. Jion. No, to nie jest dużo. Ok? Więc, więc robimy.